Witam, nazywam się Alicja Miazgowicz, jestem korepetytorem z przedmiotów ekonomicznych. Swojej pomocy udzielam studentom kierunków ekonomicznych, takich jak ekonomia, zarządzanie czy logistyka, z różnych uczelni z całego kraju. Studenci kierują do mnie swoje pytania, głównie drogą mailową. Dotyczą one najczęściej możliwości rozwiązania konkretnych załączanych przez siebie zadań. I te zadania wyceniam, a następnie po zatwierdzeniu takiego zamówienia rozwiązuję je od A do Z w tej formie, aby można było się z nich uczyć, aby można było zrozumieć sposób rozwiązywania tych zadań, żeby nie były potrzebne żadne inne materiały do nauki danego zagadnienia. I całą moją ofertę można przejrzeć na www.zadania-projekty.pl. Na dzisiejszym materiale zamierzam Wam pokazać, jak przygotować się do opracowania modelu ekonometrycznego w programie Gretl. Jak widzimy, będzie to przykład uczelni WSB w Toruniu i żeby zbudować jakikolwiek model ekonometryczny, należy posiadać bazę danych. Baza danych mogą być to dane rzeczywiste dotyczące jakichś danych makroekonomicznych. Najczęściej korzystamy z jakichś baz gusowskich albo danych makroekonomicznych, kursów walut, danych tematycznych z medycyny czy z leśnictwa. A na dzisiejszym spotkaniu pokażę Wam na takich danych wygenerowanych przez jednego z wykładowców, pana Marcina Błażejowskiego. I po wpisaniu adresu w przeglądarce www.eip.wsb.torun.pl i wciśnięciu klawisza Enter ładuje nam się strona, gdzie jest dostępna baza danych. Są to prawdopodobnie dane fikcyjne dotyczące przedsiębiorstw, pewnego jakiegoś, no po prostu fikcyjnego przedsiębiorstwa. I dane te powiedzmy pozwalają na zbudowanie modelu ekonometrycznego.
który pozwoli nam zrozumieć, czym jest w ogóle model ekonometryczny w praktyce. I teraz, żeby skorzystać z tej bazy danych, polecam najpierw wejść na stronę profesora Kufla, kufeltoruń.pl i tutaj zainstalować wersję Gretla, plik instalacyjny roboczy, wersja z 23 stycznia 2014, kliknąć na poniższy link i po załadowaniu się tego okna pobierania należy przeprowadzić całą instalację programu Gretl. I dopiero gdy będziemy mieć zainstalowany program Gretl, wszystkie pliki o rozszerzeniu GDT albo pliki sesyjne z programu Gretl będą nam się dopiero wtedy otwierały. I teraz, jeżeli mamy zainstalowany program Gretl, wystarczy, że wejdziemy, klikniemy na link instalator dla MS Windows, oczywiście na stronie eip wsb toruń.pl i teraz po kliknięciu tego instalatora możemy go zaraz pobrać. Otwiera nam się powiedzmy okno z możliwością instalacji takiego nowego, powiedzmy, aplikacji, bo ma to rozszerzenie exe, i po kliknięciu przycisku uruchom otwiera nam się okno z kreatorem instalacji takiej bazy danych. Dalej klikamy, potem żeby zainstalować, trzeba akceptować wszystkie warunki umowy. Dalej. Klikając ciągle dalej, w wersji uproszczonej można zainstalować taką bazę danych. No i na końcu klikamy klawisz zakończ. I teraz, gdy uruchomimy sobie program Gretl, klikając na ikonę skrótu klawiaturowego, po kliknięciu menu plik, baz danych i wejściu w zakładkę zainstalowane bazy danych, pojawia nam się baza o nazwie Dane do projektów, Ekonometria i prognozowanie Toruń Bydgoszcz. I obok mamy też oczywiście nazwę tej bazy danych. Po kliknięciu otwiera nam się, po dwukrotnym kliknięciu otwiera nam się baza, gdzie mamy określone zmienne i dla każdego numeru indeksu, dla każdego studenta przygotowany został zestaw zmiennych: produkcja, materiały, płace, Płace, reklama, sprzedaż oraz zysk. I każdy student dzięki tym sześciu zmiennym jest w stanie określić model ekonometryczny, gdzie na bieżącą wartość zysku w przedsiębiorstwie może wpływać sprzedaż z danego kwartału, wydatki reklamowe, nakłady reklamowe, płace, jakie zostały poniesione jako koszty pracowników, jakie były poniesione koszty materiału, jaka była wielkość, wartość produkcji w przedsiębiorstwie. W modelu ekonometrycznym, który tutaj konkretnie jest, i żeby wykonać jakikolwiek model ekonometryczny, należy te zmienne, które po prostu potrzebujemy, czyli dla jakiegoś tu akurat zerowego numeru indeksu, można zaznaczyć. Klikamy na dowolny i przytrzymując Ctrl Shift, czy powiedzmy przytrzymując klawisz Shift i klikając do pierwszego, możemy zaznaczyć więcej zmiennych naraz i prawym klawiszem wystarczy wybrać opcję importuj. I teraz po zamknięciu klawiszem tutaj X zamknij i zamknięciu bazy danych możemy zobaczyć, że mamy już do głównego okna programu Gretl zaimportowane 6 zmiennych. Każda zmienna po kliknięciu dwukrotnym mogą nam się otworzyć dane dotyczące fikcyjnych wyników firmy w zakresie produkcji, kosztów materiałowych, płac z ilu okresów? No właśnie zobaczmy. Próba, zakres próby z 44 kwartałów. Każdy kwartał jest wymieniony jako rok, dwukropek i 1, 2, 3, 4. Więc takich kwartałów tutaj analizowanych mamy 44. Żeby wykonać model, musimy również kliknąć Time, czyli dodać zmienną czasową oraz dodać periodyczne zmienne zero-jedynkowe. Każda zmienna zero-jedynkowa posiada zapis 0,1, tak jak tu widzimy, czyli jeżeli dane dotyczą z pierwszego kwartału, to w pierwszym kwartale dla pierwszej zmiennej kwartalnej, która świadczy o pierwszym kwartale, mamy 1, w pozostałych kwartałach mamy 0. Jeżeli dana dotyczy drugiego kwartału, to jedynka występuje tylko dla zmiennej, która dotyczy drugiego kwartału, dla zmiennej pierwszego kwartału, jak i trzeciego, czwartego tutaj występują zera. To jest, powiedzmy, zakres przygotowania do zbudowania pierwszego modelu ekonometrycznego. Jeżeli ktokolwiek z Was posiada jakieś pytanie na temat sposobu budowy modelu ekonometrycznego, bądź ma z tym jakiś problem lub nie może pobrać danych, lub szuka takich danych, a może szuka wzoru do opracowania swojego zestawu, zapraszam do kontaktowania się ze mną poprzez moją stronę www.zadania-projekty.pl bądź od razu kontaktować się drogą mailową, czyli kontakt@zadania-projekty.pl bądź moim starym adresem mailowym zadania-projekty@wp.pl. I chciałam jeszcze powiedzieć, że na stronie ekonometria i prognozowanie wsbtoruń.pl istnieje przykład już, jak powinien wyglądać model ekonometryczny przygotowany w programie Gretl. Jest to model przykładowy. Po kliknięciu linku istnieje możliwość włączenia pliku sesji, który nazywa się model 0000. Jest to plik sesji. Oznacza to tyle, że jest to zbiór danych, który tutaj mamy wraz z modelami ekonometrycznymi i po kliknięciu okna ikon sesji bieżącej możemy od razu zapoznać się z takim przykładowym modelem ekonometrycznym. Można też te modele modyfikować, więc jest możliwość przejrzenia przykładowego projektu, który został już wykonany i wprowadzony do programu Word, a potem zapisanego do formatu do odczytu PDF. I po kliknięciu tekstu przykładowy tekst istnieje możliwość sprawnego pobrania takiego przykładowego modelu pracy zaliczeniowej z ekonometrii. Jest to praca przygotowana oczywiście przez jej autora takiego zaliczenia, jak tutaj mamy napisane, pana Marcina Błażejowskiego i Pawła Kufla. I zapraszam do zapoznania się z tym projektem przykładowym. Jest on w miarę czytelny. Posiada on wypunktowanie po kolei kolejnych etapów, jakie należy wykonać, żeby taką pracę zaliczeniową dla siebie przygotować. Jeśli będziecie mieć z nią jakieś problemy albo chcecie to wykonać wspólnie w ramach korepetycji, zapraszam do kontaktowania się ze mną. Jeszcze raz powtarzam, mój adres mailowy zadania-projekty@wp.pl lub kontakt@wp.pl.
kontakt@zadania-projekty.pl bądź poprzez moją stronę www.zadania-projekty.pl. Swoją pomoc udzielam w Toruniu bezpośrednio, jednak dla wielu studentów forma ta nie jest zawsze taka niezbędna i możemy zawsze przeprowadzić rozmowę poprzez Skype, czy wyjaśnienie, sprawdzenie Waszego modelu, czy jest poprawnie wykonany, zanim oddacie go do sprawdzenia wykładowcy. Jest to jak najbardziej dla mnie forma wygodna i również dla Was studentów, więc zapraszam do dalszego zapoznania się z przedmiotem ekonometrii, ze sposobem wykonywania projektu z ekonometrii w programie Gretl. Bardzo polecam ten program, nie jest trudny w obsłudze, jednak jeżeli będą jakieś pytania, zawsze możecie pisać na podany wcześniej adres mailowy. Pozdrawiam, Alicja.